Idziemy. Zobaczcie, jaki płot zarośnięty. No cóż, miejmy nadzieję, że to jest otwarte, ale nie na pewno. Czekajcie, przyświecę. Gdzie może skrzypieć. Patrzcie. Słyszycie? Tutaj se wchodzi. Kurde, tu dywan jakiś leży. Nie wiem, czy to zamknąć, czy nie. Że zamknę. Przyświecę wam. I zamknę, poczekajcie, zobaczcie, zamykam. Boże, żeby tu tylko nie było bezdomnych. Zobaczcie, dywan to już leży. No nie wiem. Jakieś doniczki, kurde. Dobra, tam te dwa kroki mogę wejść. Trochę się spodziewałam. Trochę spokojniejszego miejsca się spodziewałam. Wiecie co, długo to my tu nie będziemy. Tylko żeby tu nikogo nie było. Zobaczcie, grób. Tak myślisz, Zarbi, żeby przymykać? Jest złe, złe, bardzo, bardzo złe odczucia. Katarzyna. Zarbi, mówisz, żeby przymykać. Weź jeszcze raz napisz, czy na pewno, czy żartujesz. To ja może wrócę. No jak Zarbi zażartowałeś ze mnie, to będziesz miał, zobaczysz, co będziesz miał. Nie, nie. Dobra. Tylko to się całkiem otwiera. Dobra. Jak Zarbi se zażartował ze mnie, to będzie miał kłopoty. Złe odczucia. Fuh. Dajcie spokój. No tak sobie tu jest. Grób jest. No mam wyjście, no masz rację, Zarbi.
Jezu, jakie to wszystko. Boże, ile tu grobów jest, zobaczcie. Ale nie będę pokazywała. Cmentarz. Jest nawet na nim tabliczka. Nie pokażę jej, bo znowu będą problemy. To są pochowane dwie osoby. No nie pokażę. Chociaż może pokazać. Tak na szybkiego pokazuję, ale tak, żeby nie było dokładnie widać. Są pochowane tu dwie osoby. Jedna osoba, która jest pochowana, zmarła w 1904. O!